Puławski Urząd Miasta poinformował, że nastąpił już odbiór prac związanych z realizacją instalacji fotowoltaicznych na obiektach użyteczności publicznej w Puławach. Fotowoltaika została zainstalowana na budynku Urzędu Miasta, Stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Puławskiej Marinie. Jak dodają urzędnicy, inwestycja pozwoli zaoszczędzić trochę pieniędzy, które miasto musi wydawać na energię elektryczną. Według wyliczeń na samym budynku Puławskiego Urzędu Miasta przy ulicy Lubelskiej da to roczną kwotę prawie trzydziestu pięciu tysięcy złotych oszczędności. Kolejne dwie inwestycje tego typu są realizowane na terenie hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Lubelskiej oraz Puławskim Parku Naukowo-Technologicznym. Gdy projekt zostanie ukończony, roczna kwota oszczędności na opłatach za energię elektryczną ma wynieść blisko trzysta dwanaście tysięcy złotych. Całkowity koszt zadania to trzy miliony złotych, zdecydowana większość, bo aż dwa miliony dwieście siedemdziesiąt tysięcy, to kwota, jaką Puławski Ratusz uzyskał z dotacji celowej budżetu państwa.
Sklep Świat Dywanów zaprasza. W ofercie szeroki wybór dywanów od ręki. Wykładziny dywanowe i P C V. Różne wzory i kolory, listwy i wykończenia. Tapety, karnisze, firany, a także zasłony. Rolety na każde okno. Montaż wykładzin, żaluzji, rolet i moskitier. Duży wybór i konkurencyjne ceny. Przekonaj się sam. Puławy, ulica Piaskowa dziewięć, obok hali targowej. Zapraszamy.